I to jest moja garderoba właśnie. Część rzeczy jest tutaj, trochę koszul, trochę marynarek, kapelusze, bo ja bardzo lubię kapelusze. W związku z czym jest ich tu sporo. Tutaj są też krawaty, których jest sporo, ale to wszystko jest płynne, się zmienia, bo ciągle kupuję nowe krawaty, a te stare wędrują gdzieś do lamusa. Bardzo lubię kolorowe skarpetki, więc mój wybór kolorowych skarpetek jest duży. Niektóre są takie bardzo oryginalne. Tu jest na przykład reprodukcja obrazu muchy albo z obrazem Van Gogha. Od 2 lat prowadzę blog. Namówił mnie do tego syn, który zawsze podziwiał moje stylizacje, kiedy ubierałem się do pracy i ciągle mnie namawiał, że no to trzeba publikować w internecie. Ja byłem temu przeciwny, bo mi się wydawało, że nie znajdzie się nikt chętny do oglądania 60-latka. No ale w końcu się złamałem, bo wymyśliłem, że przecież nie tylko o modzie mogę pisać w tym blogu, mogę pisać o różnych innych tematach, które mnie fascynują. No i w ten sposób powstał taki wielotematyczny blog. Moda męska jest tam wyeksponowana, ale są też różne inne tematy. No bardzo dużo piszę o gospodarce. To jest temat, który mnie bardzo interesuje. Piszę o różnych ciekawych miejscach na świecie. Zamieszczam w blogu fotografie ptaków, które sam robię, a także, co już jest taką zupełną niszą, piszę o rocku progresywnym, który jest moją pasją. Inspiracje z różnych źródeł pochodzą. Ja bardzo jestem zafascynowany włoskim stylem. Lubię obserwować ubiory Włochów. Wszyscy ci znani prowadzą blogi lub Instagramy i można niemal codziennie sprawdzać, jak dzisiaj są ubrani. Ja jeżdżę na targi modowe do Florencji, Pitti Uomo, takie największe targi modowe mody męskiej na świecie i ciągle jest to wielkie źródło inspiracji. Nie trzeba wydawać dużo pieniędzy, za to trzeba włożyć sporo wysiłku. Jeśli się chce kupić coś tanio, to trzeba się postarać. Taki garnitur letni bardzo renomowanej firmy włoskiej, kupiony w outlecie za zupełnie śmieszne pieniądze.
Lubię czasami zaszaleć, bo na przykład taka marynarka patchworkowa, która składa się z kawałków zszywanych ze sobą, z kraciastej bawełny madras. No jest dość to kontrowersyjne, ale czasami warto spróbować. Oprócz tego jeżdżę na nartach, pływam na windsurfingu. No i dużo czytam. To jest moja wielka pasja.